Cześć, tutaj Bartłomiej Luzak, serwis tabletowo.pl. Dziś mam dla Was tablet firmy Prestigio. Chciałem Wam pokazać, co znajdziemy w środku. Jest to model MultiPad Visconte 3 3G. Tak wygląda pudełko. Z tyłu w przystępny sposób oznaczono specyfikację tego tabletu. Zaznaczono również, z jaką wersją, jeśli chodzi o pamięć dysku, mamy do czynienia. No a teraz otworzymy pudełko i zobaczymy, co znajduje się w środku. W pudełku znajdziemy roczną subskrypcję na pakiet Microsoft Office 365 Personal. Jest i sam tablet. Jest to urządzenie 10-calowe. Tak prezentuje się z przodu, natomiast z tyłu naszą szczególną uwagę zwraca dwukolorowa obudowa, która od góry wykonana jest z plastiku, natomiast na dole z aluminium. Zobaczmy, co znajduje się w przegródkach tego pudełka. Z lewej strony ładowarka. O, długość kabla jest zadowalająca. I jak widzimy, dodatkowo możemy zamontować na naszej ładowarce dwie różne końcówki. W zależności od tego, w jakiej części świata się znajdziemy. Mamy tutaj końcówkę pasującą do naszych polskich gniazdek. Z tego, co mi się wydaje, z tej drugiej końcówki moglibyśmy skorzystać, przebywając w Stanach Zjednoczonych. Tu znajdują się również instrukcje, wszelkiego rodzaju kartki, które zazwyczaj producent dostarcza nam w tego typu zestawach. To tyle, jeśli chodzi o zawartość pierwszego pudełka. Jeśli chodzi o jego wykonanie, to dodam tylko, że nie wyróżnia się ono niczym szczególnym. Natomiast jak widzicie, mam tutaj jeszcze jedno pudełko. Producent przesłał nam również klawiaturę Prestigio Keyboard, model PKB 07 w kolorze czarnym. Klawiatura do złudzenia przypomina tę, którą miałem okazję testować przy okazji tabletu GoClever Insignia 1010 Business. Różnica polega właściwie tylko na tym, że tutaj mamy do czynienia z takim tworzywem, które nie przypomina już zamszu, jak miało to miejsce w przypadku GoClever. Natomiast tutaj obicie imituje coś w rodzaju skóry.
Z klawiatury możemy zrobić etui, a także wykorzystać tą tylnią klapkę jako podstawkę, która pozwoli nam korzystać z tabletu tak jak z laptopa. Podsumowując, w pudełku znajdziemy tablet, etui, licencję na Office'a, dwie końcówki, ładowarkę oraz wszelkiego rodzaju instrukcje. Pokażę Wam teraz, jak prezentuje się sam tablet. Z prawej strony znajdziemy włącznik, przyciski głośności oraz gniazdo micro USB. Z drugiej strony od prawej gniazdo ładowania, gniazdo micro HDMI, port USB, mikrofon oraz gniazdo słuchawkowe. Z tyłu znajdziemy dwa głośniki, charakterystyczne logo firmy Prestigio oraz oko kamery. Tutaj znajduje się plastikowa klapka, pod którą znajdziemy dwa sloty. Jeden przeznaczony na kartę pamięci, a drugi na kartę SIM. Klapka nie wygląda może super solidnie, ale podczas testów okaże się, jak sprawdza się w praktyce. Tak jak mówiłem wcześniej, tylna część obudowy dzieli się na dwie części, dolną aluminiową i górną wykonaną z plastiku. Był to krótki unboxing prezentujący zawartość pudełka z tabletem Prestigio MultiPad Visconte 3 w wersji 3G oraz klawiatury Prestigio Keyboard PKB07, dedykowanej m.in. właśnie do tego tabletu. Ten krótki unboxing był jednocześnie zapowiedzią dużej recenzji, która ukaże się na tabletowo.pl. Przez najbliższe dni będę testował tablet, klawiaturę, będę sprawdzał, jak ten zestaw sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Jeśli macie jakiekolwiek pytania związane z urządzeniem, to jak najbardziej zachęcam do zadawania ich poprzez komentarze, zarówno na tabletowo.pl, jak i na YouTubie. Jeśli macie jakieś wątpliwości, postaram się pomóc. Do zobaczenia za kilka dni przy okazji dużej recenzji tego właśnie tabletu. Cześć!